Hej, cześć, witam was ludzie, ja jestem Szymon, a to już drugi odcinek z Dying Light. Mm, tak, ym, no, powiem tak, fajna giera, fajna giera, fajny pierwszy odcinek był, fajny, fajny. O, tu jest jakaś skrzynka, dawaj, dawaj ją. Ty, skopa, karabinku, o, zombie, pierwsze zombie, hua, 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 hua. Hua, ale dostał w twarz. O cholera, trochę ich tu jest, powiem tylko tyle, nie? Ja. Ja. I zabity. Uspokój się. O, dobra. O cholera, trochę was tu jest. Powiem tylko tyle. Za dużo was. Tak, cię wkurzyła. Ja. O nie. Inną broń dawaj. Hua. Dobra, uciekamy stąd, za dużo ich. Ja. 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 Doskoczone! O, tu jest jakaś otwarta. O, F. Zażył... Jak? Co tam było? Nie wiem. Puk, puk, puk. O.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlak.
Lak.
Eee, miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy.
Antyzyna.
No, siadaj.
Siadam, siadam.
Antyzyna opóźnia nieuniknione.
Mhm.
Tyle udało się G R.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. E, gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się.
Mhm.
Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Oj.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań.
Okej.
Co to ja miałem?
Zapominalski trochę ten nasz doktor.
Pusto, cholera.
Rahim, Zir mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń.
O ty gnoj.
Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Mm.
Spike? Jestem Crane.
Tylko tego mi brakowało. Kolejny żółtodziób. Dobra, słuchaj uważnie, bo nie będę powtarzał. Zrzutów są dwa rodzaje. Jeden to żarło, apteczki, survival i takie tam.
Mhm.
Drugi rodzaj skrzyń zawiera antyzynę. Ci z G R E wysyłają sygnał wideo i stąd wiemy, że coś do nas leci. Problem w tym, że zrzuty z antyzyną wpadają za często w łapska ludzi Raisa, a bez antyzyny mamy przerąbane. Rais i jego ludzie pracują tylko w dzień, bo każde wyjście w nocy to proszenie się o śmierć. Ale dwa następne zrzuty antyzyny lądują dziś o zachodzie słońca i Brecken chce po nie iść. To może być nasza jedyna szansa dotarcia do zrzutu.
Ech, co mam zrobić?
No jak mówię, iść tam po nocy to samobójstwo. Byłoby, gdybym od tygodni nie tworzył bezpiecznych stref i nie zostawiał pułapek. A tak robiłem. Brecken z ekipą będą dziś bezpieczni. O ile pójdziesz tam teraz i uzbroisz pułapki, to możesz zrobić.
No dobra, co to za pułapki?
Dobra.
I jak je uzbroić?
Zobaczysz sam, ja cię pokieruję. Tylko pamiętaj, bez pułapek Brecken nie przetrwa nocy. A jeśli nie wróci z antyzyną, będzie po nas wszystkich. Przed wyjściem weź jeszcze petardy na drogę. Moja robota. Robią zamieszanie, mogą ci się przydać.
Okej, okej, okej.
Trzymaj się z daleka od ludzi Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą. Wypatruj zawsze kolorowego dymu. To oznacza zrzut.
O cholera. No to to wiem, to wiem. Dobrze. Biegu, biegu. O nie. Uderz to, o ty gnoju. No dobra, nieważne. Biegu, biegu. Po dachach. Hia. Hua. Hua.
Okej, najpierw bryka.
Hua.
Podnieś maskę i podłącz akumulator. To powinno włączyć pułapkę.
Dobrze. Zrobione.
Mówi Jade. Czy ktoś jest teraz na zewnątrz? Pilnie potrzebuję pomocy.
Ech, jestem na zewnątrz. Robię dla Spike'a.
Ty jesteś Crane, prawda? Słuchaj, nasz biegacz sprawdza jedno ze schronień, które Brecken chce wykorzystać podczas swojej misji. Jest na podwórzu, opodal Wefy i Mirmaru, otoczony przez zombie. Musimy mu pomóc.
Dobra.
Zajmę się tym.
Biegnij, Crane. Biegnij, Crane. Musimy mu pomóc. Hia. O cholera, zombie. Hia.
Ja. Ja, sia. Sia. O cholera, uspokój się. Fua. Ja. Kozak, podoba mi się to. Mam nadzieję, że ty nie żyjesz. Tak. O, alkohol. Ja. Robić miejsce dla mnie. Dobrze. Czekamy. Dawaj, Crane. Uspokój się. Dobra, nie żyjesz. Dobrze. Ja.
Dobra, Jade, jestem na miejscu. Są też zarażeni.
Uważaj na siebie, Crane.
Ja, ja, ja. Leżeć. Już. Przeszukaj, o. Brzmi ciekawie. Pyk, pyk, pyk. O cholera.
Szlag. Obawiam się, że dla niego już za późno.
O!
Dobra, kończ sprawę. Tylko niech nie cierpi.
Dobra. Klucz do rury.
Załatwione. Niech to szlag.
Niebieski, fajny.
Nie miałeś wyboru. To już nie był człowiek. Teraz szybko. Ciągle musisz włączyć światła. Tylko wtedy to miejsce będzie bezpieczne w nocy.
Mhm. Jo, odblokowano bezpieczną strefę.
Cholera.
Wejdź na dach budynku i skontaktuj się z G R E. No dobra, niech ci będzie. O cholera.
Jak ci idzie? Włączyłeś światła?
F, już prawie. Daj mi chwilę.
O, skocz tam, no. Ja. Ja.
Tu Crane.
Raportuj.
Spotkałem się z lekarzem, to naukowiec. Przygotowali mu laboratorium w ciężarówce, pracuje nad lekiem na wirusa. Nazywa się Zir. Halo? Słyszycie mnie?
Zrozumiano. Masz nowy cel drugorzędny.
Ja.
Utrzymaj przykrywkę i postaraj się zabezpieczyć jego badania. Potwierdź.
Skradziony plik nadal ma najwyższy priorytet, prawda?
Zgadza się. Prawdopodobieństwo, że samotny badacz pracujący w ciężarówce mógł odkryć coś ważnego, jest znikome. Ale chcemy zobaczyć jego wyniki. Na wypadek, gdybyśmy się mylili.
Dobrze.
Jade, załatwione.
Dobrze. Musimy przygotować więcej takich miejsc. Mamy ich sporo upatrzonych na przyszłe schronienia.
No.
Spike zaznaczy je później na twojej mapie.
Okej.
I Crane. Dziękuję. Oddaję głos Spike'owi.
Teraz musisz wrócić do głównego zadania i uzbroić kolejną pułapkę. Niedaleko masz następny samochód.
Dobrze.
Jasne. Na ulicy roi się od zarażonych.
I co ty na to? Zejdź z ulicy. Staraj się iść po dachach, tam cię nie dorwą.
Otaczają samochód, Spike.
Masz chyba jeszcze petardy, co? To rzuć parę w tłum. Łatwo rozproszyć uwagę tych martwych gnojków.
Petardy. Aha, bo ja to muszę tak o zrobić. Dobra, czekaj. Mam to? Co, co, co ja z tym teraz zrobiłem? Dobra. Yy... A. Dobra, czekaj. O, teraz. Jak je rzucić? Pod Q, pod E, pod R, pod T, pod... Nie. A, popatrz. Dobra, niech ta petarda się ten... Jeszcze raz to zrobimy. O, to tam wrócimy teraz. Yeah. O, cholera.
Dobrze. Robimy to. Okej. Tutaj też kolejny, no dobra, idźcie tam. O cholera.
Spike, skończyłem z samochodem.
Trzymaj tak dalej, a może ci się nawet udać. Niedaleko masz kolejną pułapkę. I może już sam wiesz, ale nie daj się dopaść na otwartym polu.
Spike, te dziwadła są wszędzie. Jak uruchomić pułapkę, jeśli będzie potrzebna?
Nie da się, mówiłem ci. One są tylko na nocną misję.
Szlag by to.
Ło! O, wzrost poziomu umiejętności. O cholera. Okej, czy to jest jak z tym? O, ta, to jest jak z Skyrimem podobne. Mhm. Dobrze. Ja. Ja. Ja.
Imponujące ustrojstwo.
Trzy razy jaśniejsza niż zwykła latarnia uliczna. Nieźle opala zarażonych.
Jest, kolejna otwarta. Dobra. Dobrze. O, to tu, lol. Dobrze, idziemy odpalić kolejne. Ja. O nie, trzeba ten. O, nie żyjesz? Na pewno? Tak. O, cholera. Hyc. Hyc, hyc. O. Oddawaj to, moje. Ło. Ło. Kozak. Podoba mi się to.
Wait, what? A jak to zrobić na przykład? Powie mi ktoś? O. Z dachu mam skoczyć na pewno? Najprawdopodobniej ta. O, no. Na pewno nie. Ała, ała, ała. Ja. To się uda, to się uda, to się uda na pewno. To się uda. Ty, jeszcze się uleczę szybko. O, udało się. Dobra.
Dobra, lampy gotowe.
Więc jesteś gotowy na kolejne zadanie. Lepiej się pośpiesz.
Dobra. O cholera, ile was tu jest. Dobra. O nie.
Cholera! Spike, w całej dzielnicy siadł prąd. Co jest grane?
Ech, nie, znowu? Dobra, słuchaj. Niedaleko ciebie jest rozdzielnia. Idź ją sprawdź.
Dobra. Parkour.
No i ta awaria stawia nas w naprawdę ciężkiej sytuacji. Jesteśmy bezbronni, a do tego bezpieczne strefy i niektóre moje pułapki bez prądu są do niczego. Jak najszybciej musimy przywrócić zasilanie.
No dobra. O cholera, co to jest?
Co to takiego?
Chyba sobie żartujesz. Wiecie, co jeszcze zrobię? Punkt umiejętności. Tak. Unik. F szczegóły. O, h. Okej. Dobra, i jeszcze mam to. Hits, hits. Hits. No dobra. Jak zrobić ten unik? A, dobra. O cholera, uspokój się.
Okej. Na spokojnie. O cholera, jakie obroty robi. Dobra. Nie, no miałeś rzucić to. O cholera. Jak to się rzuca? O cholera, trafił mnie skubany. God damn it, chodź tu. Dobra, nie żyjesz. Chyba cię przeszukać jeszcze. sto osiem, o, sto sześćdziesiąt osiem dolarów. Co go jesz? Co go jesz? Co go jesz? Po co to komu? Dobra. Tu wszystko przeszukane. Okej. O, tu jest coś. Dobra. No, włączone.
Dobra, włączyłem wszystko z powrotem w rozdzielni. Ale skoro raz było zwarcie, to może znów się zdarzyć, nie?
Elektrykę zostaw mnie, okej? Ty weź tyłek w troki i dostań się do bezpiecznej strefy. Będziesz tam musiał spędzić noc.
Okej, spróbuję. Bleh. Ja. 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 No ej, nie przytrzymałem spacji, cholera. Hyc. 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 O cholera, uderzył mnie skubany. O, tu jest skrzynka, to jeszcze otworzę. <laughs> Dobra. O, e, jakiś kawa, ja pierdzielę, ale bieda. Chociaż w sumie tam to na pewno jest bogata kawa, ale no. Ja. Jakieś oszcze. Baton. Ua. Znowu nie przytrzymałem spacji. Ua, dobra.
O kurde.
No nie, no piszą do mnie.
Co to kurde było?
Jakieś zielone paskudy.
Doktorze, tu Kyle Crane.
Crane! Jak mogę ci pomóc?
Właśnie widziałem dziwne zombie pokryte zielonymi wrzodami. Zwiało, jak tylko mnie zauważyło. Słyszałeś o czymś takim?
Ech, niestety to za mało informacji. Ale jak zobaczysz następnego, daj znać, dobrze?
Dobrze, idziemy spać. Dobra. Ja tylko sprawdzę, ile już nagrywam. Yy, dwadzieścia trzy minuty, dobra.
Dobra, daj mi chwilę.
Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Co? Jak chcesz grać? Dying Light, masz za sobą... Okej. No to dobra. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie strzelić łapki w górę i subika. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa pa.